Witamy na pierwszych urodzinach LEGO Store. Razem ze wszystkimi uczestnikami, którzy tu przyszli, z dziećmi, młodzieżą, dorosłymi, budowaliśmy wspólnie tego oto majestatycznego torta. Każdy poziom przedstawia różny poziom budowy, ale iście zaskakujący. Podobają mi się wszystkie rzeczy. Od świeczek, serduszek po kaczki. Tu mamy świeczki różnego koloru. Tu mamy kaczuszki. Tu mamy serduszka. Tu są kwiatuszki umieszczone. Jest też Baby Yoda, żeby nie było. Mało tego, to ja tutaj gdzieś widziałem jeszcze coś fajnego. O, są serduszka, zobaczcie.
A jest też nóż.
Jest też nóż do krojenia torta. I jedno, co jest zachwycające i jedno, co jest najlepsze, że w tym jednym torcie jest milion pomysłów i każdy pomysł jest zaskakujący, bo wszystko wykonywaliśmy z brików dwa na cztery. Wyobraźcie sobie, ile rzeczy można zrobić. Aha, jakbyście nie wiedzieli, to ten tort można rozłożyć na, na takie kawałki. W środku jest cytrynowy. To są kawałeczki tego torta. I z takich kawałków się składa.
Jest napis Lego.
Chcieliśmy podziękować wszystkim z Piotrkiem razem. Chyba że Piotrek nie chce podziękować, ale podejrzewam, że chce podziękować, nie?
Nie, ja no oczywiście, że chcę podziękować wszystkim za niesamowity udział przy budowie tej cudownej, monumentalnej konstrukcji. E, wszyscy daliście z siebie niesamowitą ilość energii, ciepła, sympatii i czegoś, co jest tylko, e, że tak powiem, do doznania w tym momencie.
Ej, bo lukier się roztapia od tego cukru. Dobra, y, także my wstaniemy teraz do góry.
No to też. <laughs>
Dziękujemy wam bardzo za to. Dziękujemy za wspólną pracę, którą e, zrobiliście, wykonaliście. Wielkie brawa dla was.
No. Jak pociąg.